Już dwa, nie.
Okej.
Tomasz Filarowicz, Bestia Team Police.
Dobra, Bestia Team Police, po słabym początku, no, jesteście w finale.
Tak, dokładnie. No właśnie, nie mogę się z tym zgodzić, gdyż nie przegraliśmy żadnego meczu w grupie, a cały czas jesteśmy tutaj, nie wiem, krytykowani. No nie rozumiem, o co chodzi. To jakieś jest zbędna krytyka naszego zespołu.
Okej, w takim razie chciałem cię zapytać, bo jesteście na tym turnieju nie po raz pierwszy, już w tamtych latach też pamiętam was nawet z Gryfina z półfinału.
No dokładnie.
Powiedz, jakie są wrażenia z tego turnieju? Znaczy, czy ta organizacja jest coraz lepsza z każdym rokiem, czy turniej idzie w górę?
No tu muszę się zgodzić, tu z roku na rok takie rewolucje po prostu. Ja pamiętam... Kojarzę pierwszy turniej we Wrocławiu. Spaliśmy w wiosce Smerfów. Koledzy też pamiętają. Byliście wtedy w Play Arenie, czy nie?
Ale który to był rok?
Który? Z 3 lata temu.
No to byliśmy, to...
Drugi ogólnie turniej. No to różnica jest i to konkretna, że tak powiem.
No dobra, a powiedz, reprezentacja Polski w piłce nożnej sześcioosobowej, to jest coś, co was motywuje do gry?
No pewnie, ale szkoda, że tylko Bestia pojedzie, no bo tu inni nie mają nawet szansy przebicia, jak my mamy tak dobry zespół.
A powiedz, czy dyscyplina sportowa, taka jak piłka nożna sześcioosobowa, ma szansę się rozwinąć, tak jak piłka halowa czy plażowa?
PFK, myślę, że ma szansę. To tego, kolega nie nazywa plażowa, tylko ten, jak on mówi? Piaskówka, piłka piaskowa.
No właśnie, bo w sumie jak się zabiera chłopaków grać na boisko, to nie gra się zwykle w 11, tylko po 6, nie?
No dokładnie.
Czyli to jest dosyć popularna opcja. Dobra, to chciałem cię jeszcze zapytać, jak widzisz Play Arenę za parę lat? Jak to się może dalej rozwinąć, co może być jeszcze lepiej?
No na pewno już z brodami będziemy biegać. Prawdopodobnie nasze żony będą na trybunach, znaczy żony. Tam jeden jest pedałem zadeklarowanym. <laughs> Przyjdzie pewnie z chłopakiem swoim. Tam taki Marco Reus fryzura. Więc zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Ja jestem dobrej myśli. Mam nadzieję, że w Los Angeles kiedyś finały się odbędą.
Czyli co?
To niepopularna piłka nożna.
Nie? Ale no baseball też można pograć. A nie, jeszcze na koniec chciałbym pozdrowić trenera Andrzeja Kurpiela, który tutaj dzięki niemu jesteśmy, bo to nasz ukochany trener. Genialna postać, teraz jest trenerem kogo? Metalurgu. Metalurgu. A, no i chciałbym pozdrowić moją ukochaną Anię.
Dobra, chciałem powiedzieć, nie jestem pedałem i tu polecam na masę ekstra, węglowodany, białko, rośnie.
O, jak się mizia.
<laughs>
Dobra, dzięki, kończymy to. Dzięki, dzięki wielkie.
To teraz ze mną jeszcze mam wywiad. Ty idziesz ze mną tam.